To nie będzie zwykły rosół. Przygotujcie go ze mną w formie turbo rosołu, zupy mocy, która postawi na nogi osoby, które mają infekcję, która działa rozgrzewająco. Fantastyczny przepis, zróbmy go razem. Dajcie znać, jakie są wasze przepisy i sprawdzone triki. Podstawą naszego bulionu jest mięso. Tym razem mamy kaczkę, gęsinę i kurczaka. Jakie mamy warzywa? Selerek, cebulka i por, pietruszka, dużo marchewki, nasze maluchy uwielbiają słodziutki rosół, pomidorki dla koloru i żeby likopenu troszkę dorzucić. I oczywiście zielenina, seler, najpierw go miażdżymy, lubczyk, pachnie rosołem, afrodyzjak i oczywiście garść przypraw, miażdżone ząbki czosnku, kawałek korzenia imbiru doda nam tutaj ostrości, wyrówna smak, słodycz tych marchewek, można go dołożyć więcej, czerwony pieprz, ziele angielskie, listek laurowy. Zalewamy wszystko zimną wodą, no i gotujemy sześć osiem godzin. Jak długo u Was gotuje się rosół? Co ważne, solimy go już pod koniec, tak żeby nam mięso nie stwardniało w trakcie gotowania, tylko żeby wszystkie te cenne elementy przeszły nam właśnie do bulionu. To jest rosół. Wykorzystujemy klasyczny makaron. Wiadomo, że w gniazdko, pietruszkę, to co w rosole nie może się zmarnować. Jajeczko, żeby było trochę białeczka. Do tego dokładamy szczypioreczek, czosnek, imbir, który będzie działał cudownie, rozgrzewająco i do tego wszystkiego troszkę papryczki. I oczywiście pieprz. Teraz zalewamy całość po prostu gorącym wywarem, gęstym od składników odżywczych. Mm.